Dominika dom rodzinny, baza sprzętowa od tego roku, Osieczna. Seicento. Tak. Oglądałem, na, no nawet jak oglądałem, to na pewno wtedy był liderem. Nie wiem, jak tam dalej się potoczyło, bo już tak w sumie nie, nie obserwowałem, ale był na pozycji lidera. To ten, to zadzwonimy, zadzwonimy.
Po sygnale nagraj wiadomość.
No to nie zadzwonimy. <laughs> No to Dominik, chciałem się zapytać o, o tą rybę, no ale cóż, no, no będę musiał strzelić. Myślę, że, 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 że karpia. To zawsze śmialiśmy się, jak Dominik przychodził do szkółki żużlowej i, i trener Romek do niego mówi: Domin, ale ty to chyba lubisz zjeść. <laughs> A Domin coś tam, już tak nie, nie pamiętam do końca szczegółów, ale mówi, że pyry i słes. <laughs> I, I tak jest, taka odpowiedź? <laughs> No to pięć. Yy, nazwisko Kubera Racing. Myślę, yy, początek sezonu. Kwiecień? Yy, gleba czugunowa.